I come destroy you. I come break through.
Halo, halo, no dzień dobry. Słuchajcie, koniec KvK, w końcu, Boże Święty, dzięki Bogu. <laughs> Cieszę się niezmiernie, bo w końcu będzie można troszkę odpocząć, chociaż i tak te ostatnie dni mało co grałem. Ale zobaczmy w ogóle, co się wydarzyło, co porobiłem, ocencie sami, czyli zabiłem 16 milionów jednostek. Powiedzmy, takich czysto w walce będzie z 12-13 milionów, reszta to po prostu przy zerowaniu miast, gdy otworzyły się bramy. Kolejno. Co? 6 milionów jednostek mi padło, z czego 619 poszło do piachu całkowicie. No to raczej wynik taki, powiedzmy, w porządku jak na jeden marsz. Udało się pokonać 11 tysięcy barbarzyńców, to od uja dużo jest. <laughs> Wszystko robione praktycznie łańcuszkami, więc no, nabawiłem się utraty zdrowia psychicznego, <laughs> schizofrenii, wszystkiego, co niedobre praktycznie przez to, ale miejsce zrobione, już nigdy więcej. I fortów 1173 forty to jeszcze jako tako się robi, powiedzmy w miarę przyjemnie, na 4 marsze to leciało cały czas. I co? Sojusz top 1, gwiazdkę mamy, czyli przyszliśmy, zobaczyliśmy, zwyciężyliśmy, jakby to Juliusz Cezar powiedział, który jest beznadziejny w tej grze, ale trudno, chociaż powiedzenie ma dobre. I też zaraz Wam powiem, jaka była z tym historia, ale to jak przejdziemy sobie do walk. I zabiliśmy dużo. <laughs> Przeciwnicy praktycznie całkowicie się poddali. Dobra, to co teraz? No to teraz się pochwalę w końcu, czymś mogę się pochwalić. A mianowicie lista honoru. Jestem czwarty. Czemu nie wyżej? No bo jestem łoś i zaspałem sobie na 4 ruiny, w tym 2 duże, które dawały w sumie 18 tysięcy. No i małe po 2000, więc jakby nie patrzeć, trzecie miejsce było bardzo w zasięgu. Przez swoje lenistwo i roztrzepanie poleciało. Ale i tak jest ok, bo dostaliśmy, słuchajcie, za to skóreczkę. Oczywiście, że skóreczka, która jest brzydka jak noc, ale daje leczenie. 15 główek i 150 speedów, co mi się przydało na słapa, więc całkiem spoko, plus dużo speedów z barbarzyńców, więc to było bardzo opłacalne. Nasz sojusz, pierwsze miejsce i to z przewagą potężną i królestwo oczywiście tak samo, tylko tutaj mi się coś zwiesiło, ale dobra, teraz możecie zobaczyć, że mamy wygrane. Wyczyny bojowników. Z sojuszu, no to praktycznie wszystko zrobiliśmy. Najważniejsze, że ta inskrypcja, skrzynka z inskrypcją, którą dostaliśmy sobie, to było w królestwie albo w tym, no mniejsza z tym. Teraz tak, jeżeli to mamy, a właśnie, ciekawostkę Wam muszę opowiedzieć, bo ogólnie wiemy, że wieloryby, no to wydają tych pieniędzy dużo, ale żeby Wam to uzmysłowić, <clears throat> Isa, żeby wbić w pierwsze miejsce, wydał w granicy 100-130 tysięcy rubinów.
Na AP. Czajcie bazę? Jakie to są potężne ilości, żeby sobie to dużo taniej by go wyszło kupić sobie te głowy po prostu w VIP-ie. No ale wbił. Bardzo spoko ziomek, także gratki dla niego za top 1. I kolejno tak. Potrzebujemy sobie sprawdzić, znaczy przedstawić raczej, Boże, Łukasz, obudź się. Jak wyglądała walka? Mianowicie mieliśmy ogólnie nie wygrać tego KVK. Byliśmy w większości z sojuszami, powiedzmy tutaj od razu zamknęliśmy, <clears throat> tutaj byliśmy troszkę pogniewani. Tylko że gdy zaczęła się cała sytuacja, oczywiście kochane Turasy i inne tutaj narodowości zaczęły po nas cisnąć. Że tacy, siacy, owacy, no to teoretycznie z Radą się wkurzyliśmy, no i powiemy, że nie damy na siebie pluć. Jeszcze nas była taka opcja, że za szybko zamknęliśmy naszych przeciwników, przez co nie mogliśmy nabić DKP. Oni sobie walczyli powoli i powiedzmy, no nie potrafili sobie za bardzo poradzić z nimi, walczyli 7 dni z dwoma królestwami, więc DKP sobie nabili. I stwierdzili, że w 15 czy 20 dniu KVK zamykamy już punktację i nagrody są <clears throat> rozdzielone dla nich. No to trochę nie halo. I jeszcze dogadali się z tutaj 9-3, że 9-3 się wycofuje, żeby nie dać nam DKP, żeby przejąć. No to wypowiedzieliśmy wszystkim wojnę, no i rozgromiliśmy ich tak naprawdę w 16, nie, przepraszam Was, 12-13 godzin. 12-13 godzin zostali całkowicie pokonani. <clears throat> Zigurat zajęty. Swap nam pomógł, no bo dzięki temu oni nie chcieli za bardzo długo walczyć. Więc wszystko jest dla nas. Co teraz zostało? Iść do domu i odpocząć solidnie 2-3 tygodnie przed KVK 3. Teraz tak. Zobaczmy sobie, ile mi... To już mówiłem w sumie, ale tak, 185 tysięcy wróci, ale po co tutaj jestem? Są coś takiego, że 10% nam zwraca, czyli 60 tysięcy w moim przypadku, <clears throat> jeżeli mamy kupione bilety. Tylko że słuchajcie, tutaj jest myk, bo Lilith jest pazerny na pieniążki i musielibyśmy kupić 10 takich biletów. Jeden kosztuje 23 ziko, no to 230 zł, żeby 60 tysięcy jednostek dostać. No nie za bardzo <clears throat> się to opłacało. Dobra, to mamy. Plan na przerwę jest taki, że dobijam te piątki, no bo na swapie wbiłem 8,5 miliona praktycznie. Jak sobie zobaczymy, zostało mi jedno badanie. Tutaj mam wszystko zrobione. Oj Boże, wróć. Gospodarczo mam calutką zrobioną i zostało mi załoga medyczna do dobicia i odpalamy sobie tę piątkę. <clears throat> Tylko słuchajcie, no byłem pazerny, pośpieszyłem się dzień wcześniej przed bonusem KDK do badań, bo myślałem, że się zmieszczę. No nie zmieściłem się niestety, więc przypał delikatny. I co? Zostało mi przyspieszeń tak naprawdę 64 dni i tutaj 3, mamy 67. Potrzebujemy jeszcze 3, 8. 8 dni, żeby sobie to wyspidować i będzie wszystko w porządku. No i słuchajcie, no co? Nudne KVK, walki mieliśmy praktycznie 2-3 dni, pokonaliśmy wszystkich, zmiażdżyliśmy ich dosłownie, więc nasze te piąteczki troszkę są zasmucone, no bo nie miały co robić. No ale łatwa wygrana, dużo zasobów zostawione, świetny swap zrobiony, no bo słuchajcie, mam tak, Arturek w ekspertyzie, Huo prawie 5544, no ale za to mam jeszcze Isanga w ekspertyzie, bo stwierdziłem, że jego sobie nie wymieniam. Chyba 7 postaci jeszcze odblokowałem do tego, więc jest czym się bawić. A, no i skórka, muszę się pochwalić, tak? No taka ta skórka jest. Jakby tutaj coś jeszcze się unosiło i tak dalej, no to byłoby coś spoko, a tak to wygląda jak normalne miasto. W ostatnim dniu, więc już tutaj praktycznie forty poznikały, barbarzyńców już nie ma, żeby sobie pobić, więc trzeba wracać do HKD, kisić się. Plan jest taki, żeby robić tylko misje dzienne, odpoczywać, zbierać siły i jakbym w KVK 3 robił znowu łańcuszki, żeby wbić topkę, to weźcie mnie, zabijcie. <laughs> Bo to najgłupszy pomysł, co można zrobić. Dobra, trzymajcie się, bawcie się, opowiedzcie, jak swapik wam poszedł, jeżeli go macie i jak tam idzie wam w KVK. Trzymajcie się, heja. A nie, czekaj, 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 jeszcze chwilę. Bo przygotowałem coś, tylko oczywiście się rozpędziłem, moja ADHD dostała ADHD. Miłego słuchania wam życzę o 9-9.
Dym na horyzoncie, ziemia trzęsie się jak bębny. Kroki armii cięższe niż głazy na skroni stłuczonych legend. Stal o stal gniewem pisze historię mieczy. Totalna anihilacja, nie ma gdzie się schować, wiecie. Ave, Ave, 999, Imperium płonie. Żelazo, ogień, krew w koronie. Totalna anihilacja! Każdy wróg na kolana, każdy cios jak grad, nie zostawiam śladu rana. Ave, Ave, krzyk niesie się po polach. 9-9 marszu, wojna w moich żyłach. Każda wieża płonie, spadają mury jak liście. Przeciwnik w panice, w oczach strach czysty. Cienie naszych sztandarów, ciemniejsze od nocy. Pod butami pył przeszłości, nie mamy litości. Krew miesza się z ziemią, krople jak deszcz. Płomienie w powietrzu, piekło to nasz gest. Ostrza ostrzejsze niż języki fałszu. 999 Imperium, królestwo z hałasu.
Totalna anihilacja! Każdy wróg na kolana, każdy cios jak grad. Nie zostawiam śladu rana. Awe, awe, krzyk niesie się po polach. 9-9 marsz, wojna w moich żyłach.